Dobry wieczór, witam 16 listopada, ostatnia kolejka przed przerwą reprezentacyjną, ostatnia kolejka Orlen Basket Ligi. Anwil Włocławek, Arriva Polski Cukier Toruń 83-66 dla gospodarzy. A na gorąco ten mecz skomentują jako pierwsi przedstawiciele zespołu gości pan trener Srđan Subotić i zawodnik Ignacy Grochowski. Zaczniemy od zawodnika. Ignacy, poproszę o twój komentarz do mikrofonu. Słuchamy.
Cały mecz był wyrównany. My mieliśmy dużo problemów z rotacją. Nasz podstawowy rozgrywający nie był z nami, dlatego musieliśmy kombinować. Wiktor, który z reguły jest nominalną trójką, czwórką, grał na jedynce, przejmował jego obowiązki. Nie starczyło nam siły, intensywności. Pod sam koniec rywale podjechali z wynikiem. Mocno wygrali zbiórkę. Na koniec trafiali trudne rzuty. No i my nie dotrzymaliśmy tej intensywności, dlatego wynik jest jaki jest i przegraliśmy ten mecz.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania do zawodnika? Zatem możesz udać się do szatni. Dziękujemy. And your comment after this game.
Okay, first, of course, I want to congratulate Anwil for the win and also for their presentation in Europe. I think their presentation is important for all of us that work in Polish basketball, that they go through in next round. So congratulations on that. Also about game, I think we played good game. I think we played good game, but to win here or to have little more chance to win, you need to be perfect. Good is not enough. So at the end we lose. We didn't have enough steam. We couldn't finish the game with intensity. It was 6-7 guys, some sick guys, 2 weeks. We had problems with practice. So I think overall we can be happy with our presentation, and we felt. And what most important for me is that we came here to try to win. So we didn't give up before the game. We came here to try to win, and I think Anwil needed to work hard, needed to play good to beat us, and so that's something positive from this game. But one more time, congratulations to them. They play really well overall, and that's it.
Gratulacje dla Anwilu Włocławek nie tylko za dzisiejsze zwycięstwo, ale także za to, jak drużyna zaprezentowała się w rozgrywkach europejskich, za to, że awansowała do kolejnej rundy FIBA Europe Cup. To bardzo ważne dla całej polskiej koszykówki, nie tylko dla Anwilu Włocławek. My dzisiaj zagraliśmy dobre spotkanie, natomiast żeby wygrać w Włocławku, to nie wystarczy. Nie wystarczy grać dobrze, trzeba zagrać perfekcyjnie. Dzisiaj tak nie było, zabrakło nam pary, zabrakło nam intensywności. No taka jest nasza rotacja, 6-7 Zawodników. Poza tym mieliśmy też swoje problemy w ostatnich dniach poprzedzających to spotkanie. Mieliśmy problemy ze zdrowiem niektórych graczy, więc generalnie jestem zadowolony z postawy i zadowolony z tego, jak moja drużyna się dzisiaj zaprezentowała. Przyjechaliśmy tutaj po to, żeby spróbować wygrać i to zrobiliśmy. Nie poddaliśmy się, walczyliśmy, zmusiliśmy, sprawiliśmy, że Anwil musiał tutaj włożyć niezły wysiłek, żeby to spotkanie wygrać i to jest pozytyw, z tego możemy być na pewno zadowoleni. Zapraszam do zadawania pytań trenerowi. Proszę, Marku.
Marek Szósty, WLC. Trenerze, jesteśmy po pierwszej połowie pierwszej części sezonu. Czy bilans 3-4 to zadowalający bilans dla trenera? Jak ocenia trener swój zespół?
I think we can be happy what our score is at the moment. Of course, we are aware that for us no game is easy, so we need to be fully committed to our goal and be ready for every next game. We are just focused on next game, next game. So for us it's important that we see our situation, because practicing with that guys, it won't be possible for us to keep this level of playing, because I think last couple of weeks we are playing really, really, really good, and that's most important that we keep playing this way.
Jesteśmy zadowoleni z naszego aktualnego bilansu. Dla nas żaden mecz dla nas nie jest łatwy. Na każdy mecz musimy się bardzo mocno przygotować, bardzo mocno skoncentrować, musimy się bardzo mocno poświęcić na parkiecie i być gotowi, żeby wygrywać. W ostatnich tygodniach nasza forma wzrosła. W ostatnich tygodniach naprawdę prezentujemy się dużo lepiej, niż to było na początku sezonu i poprzez treningi chcemy tę formę, taką prezentację naszego zespołu utrzymać. Jest dobrze, to powiedział trener w odpowiedzi na pytanie. Proszę, kontynuujmy.
Może wrócimy do meczu stricte dzisiejszego. Anwil bez dwóch podstawowych graczy. Gdzie w takim razie szukaliście swoich przewag?
Did you understand, coach? Anwil playing without two players, so was it advantage for your team? Where were you looking for your advantages for the team this?
I think we have bigger disadvantage than them. Anwil has lots of players. For us, playing without Miles is much bigger problem. I don't say they didn't have problem, and we also saw this. Our biggest chance where we look, it's that they played away in Lisbon this week. Very important game. Of course, it was some mental also game for them where they needed to win. And so I expected this is maybe small chance for us, but as you see, this is very professional team, well coached. So they play hard from beginning to the end. So I think we gave them good fight. That's only thing we can do.
I na pytanie jeszcze o to, czy w związku z tym, że Anwil grał bez dwóch zawodników, to była jakaś przewaga czy jakaś szansa dla zespołu z Torunia. Trener powiedział, że no cóż, Anwil ma tak głęboki skład, że większym problemem z kolei dla Torunia było to, że grali dzisiaj bez Milesa, którego nie było. Jeżeli chodzi upatrywać takie dodatkowe aspekty, to trener wspomniał o podróż i mecz wyjazdowy w Lizbonie jako taki czynnik, który mógł wpłynąć korzystnie dla zespołu z Torunia. Anwil mógł, wiadomo, że to był bardzo ważny mecz dla Anwilu, musiał wygrać, żeby awansować, także to są takie sprawy też bardzo trudne mentalnie. Koniec końców okazało się, że Anwil to dźwignął. Anwil jest bardzo dobrze prowadzonym zespołem, trenowanym zespołem, bardzo profesjonalnym. Natomiast dzisiaj Toruń się postawił, od pierwszej do 40 minuty grał mocno, to była dobra rywalizacja ze strony drużyny gości. Czy mamy jeszcze jakieś pytania do trenera? Coach, thank you so much.
Do widzenia.
Do widzenia. Ty mi powiedz, czy jesteśmy gotowi.
3, 2, 1.
I szybko druga część pomeczowej konferencji. Przypomnę wynik tego zwycięskiego spotkania dla Anwilu Włocławek 83-66 w derbowym starciu z toruńską ekipą. A druga część konferencji to oczywiście konferencja gospodarzy, trener Selçuk Ernak i jeden z bohaterów dzisiejszego wieczora, Ryan Taylor, zdobywca 24 punktów. Ryan, we start with you. This press conference, please share with us your post-game comment. Please take a mic. And what's your comment?
Just anything.
Generally, what do you think about this competition?
It was a very tough competition. They came out and played a very strong game, and I think that we responded very well in the second half.
To była wymagająca rywalizacja. Toruń przyjechał tutaj po to, żeby się bić, po to, żeby walczyć, ale z kolei my odpowiedzieliśmy w bardzo skuteczny sposób w drugiej połowie i wygraliśmy ten mecz. Czy mamy pytania do zawodnika? You want to add anything? Because there is no question. Okay, thank you so much. You can go to the locker room. Thank you. Coach, I encourage you to tell us something more about the game.
Okay. Was that mic working?
I think both are working, so <laughs> maybe something, yeah.
It's not easy to hear that.
Okay, let's go.
Okay. First of all, I want to congratulate my players because we have a heavy schedule and we have a lot of injuries, also a lot of minor stuff, sicknesses. Nobody knows, and our players doing a lot of sacrificing to keep on playing and supporting the team. So they deserve a very big thank you and my appreciation for this first 7 weeks we played. And of course, the European Cup we qualified.
Zacznę komentarz do tego spotkania odnośnie gratulacji dla moich zawodników. Mieliśmy dotychczas bardzo ciężki terminarz. Gramy na dwóch frontach. Zmagaliśmy się z kilkoma, wieloma kontuzjami, różnego rodzaju, także mniejszymi urazami, o których nie mówiliśmy głośno i do dzisiaj nikt o nich nie wie. Także jakieś tam problemy zdrowotne związane z urazami, czysto fizycznymi, ale też jakieś choroby się przepamiętały. W związku z tym ci zawodnicy, moi zawodnicy poświęcali się bardzo mocno przez ostatnie kilka tygodni. Dawali swojej drużynie tyle, ile mogli, dawali bardzo dużo, poświęcali się dla niej, dlatego żeby ten zespół mógł osiągać takie wyniki, takie sukcesy. Wielkie dzięki dla moich zawodników.
And on the stat sheet, we have a lot of things we can highlight individually. But for me, the most important one is that we won the last quarter by 14 points with a great, great team effort on both ends of the floor. And I think this is a very important base, and we can build on that till the end of the season. Thank you.
Jeżeli chodzi konkretnie o ten dzisiejszy mecz i statystyki z tego meczu, mógłbym podkreślić wiele indywidualnych aspektów, wybierając spośród wszystkich statystyk, natomiast bardzo ważne i dla mnie bardzo istotne, najistotniejsze jest to, że wygraliśmy czwartą kwartę różnicą 14 punktów i była to różnica zbudowana pracą całego zespołu po obu stronach parkietu, w defensywie i ofensywie. To jest bardzo ważne i to jest baza, to jest fundament, na którym możemy i będziemy dalej budować. Anything else, coach? No? So, questions. Pytania, proszę, Marko.
Marek Szumski, portal WLC. Trenerze, jesteśmy po pierwszej połowie pierwszej części sezonu, 7-0 Anwil ma bilans. Awansował w grupie Pucharu FIBA. Czy mógłbym prosić o krótkie podsumowanie swojej pracy na tym etapie? Czy jesteś trener zadowolony z swojej pracy, jak oceniasz?
So, generally, coach, would you like to summarize this first period of the season, taking into consideration the result 7-0 in Orlen Basket Liga and advancing to the second round of FIBA? And the question was at the end of this expression, are you satisfied with what team has achieved?
Yes, I'm totally satisfied with the way we started the season. It was dangerous because I'm new to this league. The team is new. Out of this 14 people, only 3 names were here last year. So it's a huge teaching process for us. Not easy. I mentioned that before. Everybody's coming from different habits and different knowledge levels, different experience levels. So it was dangerous for us, but while we passed this teaching period, not losing any game in Polish league and advancing to the second round in FIBA Europe Cup is something I'm really satisfied.
Pytanie o podsumowanie tego pierwszego okresu sezonu. Trener odpowiada: jestem całkowicie usatysfakcjonowany. Dlaczego? Dlatego, że cała sytuacja była dosyć niebezpieczna. Ja jestem nowy w lidze, mówi trener Selçuk Ernak. Zespół jest całkowicie nowy. Tylko 3 zawodników spośród 14 z całej drużyny grało tutaj we Włocławku wcześniej. I to był bardzo taki duży, wymagający proces nauki, wzajemnej nauki między wszystkimi stronami, o czym trener już wspominał na kilku wcześniejszych konferencjach. Każdy z zawodników pochodził z innego środowiska, ma inną wiedzę na temat koszykówki, inne doświadczenia, inne nawyki. W związku z tym, biorąc te wszystkie okoliczności pod uwagę, fakt, że zdaliśmy ten egzamin bardzo dobrze, czyli drużyna zdała 7-0 w Orlen Basket Lidze, awans do drugiej rundy FIBA, to jest coś, co bardzo satysfakcjonuje trenera. Proszę, Marku.
Czy nie bał się trener tego spotkania pod kątem mentalnym dzisiaj, bo wielkie zwycięstwo w Sopocie, potem w Lizbonie ważne spotkanie, ciężka podróż do Włocławka, czy głowa gdzieś tam nie był problem?
So weren't you, coach, a bit afraid before this derby game against Toruń, taking into consideration the fact that we had a tough mentally game in Sopot, tough mentally game in Lisbon and trip both sides?
Yeah. First of all, I'm always scared because I really try to analyze our opponents as well as we can, and we don't have the time to practice 1 week or get ready mentally 1 week for the next opponent, or if you have injuries, even the minor things to heal that, we don't have that chance. We travel 1 day or 2 day, we make meetings, light practices, a lot of mental work, mental preparation, then we go out play. Of course, that's dangerous. We could have lose in Lisbon, we could have lose easily in Sopot, we could have lose today. These teams are always well prepared and they got their strengths. And this is the main reason that we show the character and we find a way to pull wins, and that's my appreciation to the player group.
Pytanie, czy trener się obawia, nie obawiał przed meczem derbowym, biorąc pod uwagę te okoliczności. Tak, trudny mecz w Sopocie, trudny mecz w Lizbonie. Odpowiedział trener, że zawsze jest pewnego rodzaju obawa. Dlaczego? Dlatego, że drużyna Anwilu Włocławek bazuje także na szczegółowej analizie swojego rywala, a w naszych okolicznościach tego czasu naprawdę w ostatnim czasie, w ostatnich chwilach, dniach nie było zbyt dużo. Była podróż do Lizbony, która zajęła jeden dzień w tę i drugi dzień w drugą stronę. W związku z tym tego rytmu czysto treningowego rzeczywiście nie było.
Zbyt dużo. Był tylko czas na lekkie treningi, był czas na analizę wideo. Wiadomo, w takich warunkach, powiedział, w warunkach troszeczkę niekoniecznie takich, kiedy drużyna miałaby tydzień na przykład na przygotowanie. W związku z tym było to pewnego rodzaju niebezpieczeństwo. Drużyna mogła przegrać w Sopocie, drużyna mogła przegrać w Lizbonie. Natomiast zawsze przed każdym meczem drużyna musi być i jest możliwie najlepiej przygotowana, pokazuje charakter, to jest bardzo ważny czynnik i w związku z tym znajduje drogę, znajduje sposób, aby pokonywać kolejnych rywali i w związku z tym trener bardzo dziękuję po raz kolejny swoim zawodnikom, jest pełen uznania dla tego, w jaki sposób pracują i wygrywają kolejny mecz. Michał, proszę bardzo.
Michał Nadera, Radio Basket Coach. I'd like to ask you about what was the idea to stop Michael Heurtel in the second half?
Two things. First of all, we guard him with a bigger body. We put Ryan Taylor on him. And first he did very good job on Gaddefors. Then when he took over Heurtel, he did very good job on Heurtel. And we changed our pick and roll defense. We were switching because they had smaller lineups. We went also small for our size, but we start trapping Heurtel and forced him to pass the ball, and that helped us.
Okay, thank you.
I pytanie o to, w jaki sposób Anwil Włocławek, zmieniając defensywę, zatrzymał Michaela Heurtela w drugiej połowie. Trener powiedział, że dwie rzeczy były kluczowe. Po pierwsze, defensywa większego ciała, czyli przejął tego zawodnika, przejął w kryciu Ryan Taylor, który w pierwszej połowie świetnie radził sobie z Gadeforsem, w drugiej świetnie poradził sobie z Heurtelem. Dodatkowo zmiana obrony na krycia pick and roll, drużyna stosowała switching. W związku z tym, że ustawienie i obecność pięciu graczy na parkiecie ze strony drużyny z Torunia była niższa niż drużyna Anwilu, koszykarza Anwilu Włocławek. To powodowało, że dzięki temu włocławianie mogli stosować pułapki i zmuszać Heurtela do oddawania piłki. Marku, proszę bardzo.
Jeszcze?
Proszę bardzo, ostatnie pytanie.
Tak też na gorąco wiem, że analiza następuje później, ale jak trener ocenia rywali w drugiej grupie w Eurocup, tak na gorąco?
Coach, is it the moment that you can say anything about the opponents in the next stage of FIBA Europe Cup right now or not yet? Because the analyst is going.
I can give a general opinion, of course. I know Ludwigsburg and their coach since many years. We played a lot of times against each other, Euro Cup and in BCL. That's a very strong opponent. When Charleroi came off the elimination, we watched them against Sporting, because that team would join our group and we were following it, so we have an idea. And Fribourg, we didn't study yet. I cannot give any opinion about that. But of course, our target is to qualify from this group and to play the playoffs in FIBA Europe Cup.
Jeszcze pytanie, czy to już jest moment, w którym trener mógłby się pokusić i krótko scharakteryzować naszych kolejnych rywali w FIBA Europe Cup? Trener oczywiście powiedział, że na analizę przyjdzie czas, ale tak, króciutko, króciutko jest to możliwe. Jeżeli chodzi o drużynę niemiecką, MHP Riesen Ludwigsburg, trener zna bardzo dobrze tę drużynę, zna bardzo dobrze trenera tej drużyny, z którym rywalizował na poziomie BCL, na poziomie Eurocupu i to jest bardzo silny przeciwnik. Jeżeli chodzi o Spirou Charleroi, jest to dla nas drużyna bardzo dobrze znana. Dlaczego? Dlatego, że kiedy losowane były grupy latem, to wiedzieliśmy, że albo zagramy przeciwko Sportingowi, albo przeciwko właśnie belgijskiemu Spiru, więc mamy już pewnego rodzaju obraz odnośnie tego, jak Belgowie grają koszykówkę. Jeśli chodzi o drużynę Fribourg Olympic ze Szwajcarii, póki co jeszcze nie doszło do analizy tego rywala, w związku z tym trener zbyt wiele nie może na ten temat powiedzieć. Natomiast no, cel jest prosty. Chcemy awansować z tej grupy i zagrać w fazie playoff FIBA Europe Cup. Więcej pytań nie widzę. Dziękuję zatem serdecznie. Coach, thank you so much. Congratulations once again.
Thank you. Thank you.